Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj szybko i na temat, dlatego że zrobiłam zamówienie większe w sklepie D M. To jest chyba taka niemiecka sieć sklepów, coś a la Rossmann, tak mi się wydaje. Pierwszy raz tam zamawiałam, tak więc stwierdziłam, że mm, zrobię Wam haul i pokażę, co zamawiałam, bo jest, jest tutaj parę też nowości dla mnie, a niektóre ogólnie zamawiałam dla jednej rzeczy tą paczkę, a uzbierało się trochę. Także już otwieram i Wam pokazuję. Głównie zamawiałam dla tabletek do W C, dlatego że swego czasu takie fajne tabletki do czyszczenia W C były w Lidlu, natomiast dawno już ich nie widzę, a one dobrze działały. To są takie tabletki, które się jakby wpuszcza do, do muszli, no i się tam czeka ym, trzydzieści do godziny, trzydzieści minut. Tak, trzydzieści minut, no i można, wiecie, spłukać i jakby ten osad taki, wiecie, w tej części muszli, gdzie woda stoi, ładnie się domywa. Więc y, wzięłam sobie takie trzy sztuki. Właśnie chciałam zamówić to na Allegro y, i czy tam gdzieś na innych sklepach, natomiast nie było. I naj, najbardziej korzystnie y, opłacało się właśnie w D M-ie. Y, no a że właśnie nie chciałam zamawiać tylko trzech y, rzeczy z tego D M-u, no to wzięłam też inne rzeczy, które niektóre też będę testować, bo są dla mnie nowością. Ale tak, głównie do, dlatego zamówiłam te, mm, robiłam to zamówienie dla tych tabletek do czyszczenia W C. One właśnie świetnie usuwają taki osad, y, kamień, brud, y, no i takie przykre zapachy, więc y, tak y, fajnie sobie wrzucić na noc, zwłaszcza taką kostkę, żeby to się tam wszystkie te bakterie i to wszystko usunęło. Więc to Wam polecam, bo naprawdę to jest dobre i to nie wychodziło drogo, bo chyba coś około ośmiu czy dziewięciu złotych. Nie mam tu paragonu. Natomiast tak jak mówię, właśnie przesyłka wychodziła drożej niż... Ja sobie wzięłam trzy te opakowania, więc przesyłka wychodziła drożej niż, yy, niż za trzy te, te opakowania i tutaj mam aż szesnaście tabletek w jednej paczce, tak więc będę miała zapas większy. Jak już zauważyłam, właśnie jak wzięłam już te kapsułki, te tabletki z ten Dank Milk, to zobaczyłam, że Dank, Dank Meat, to zobaczyłam właśnie takie fajne jeszcze kapsułki do czyszczenia pralek. To jest taki odkamieniacz, czy y, tabletki czyszczące i zapobiegające osadu się kamienia w pralkach. No i też sobie wzięłam, tutaj mamy sześćdziesiąt sztuk aż tych tabletek. Mm, także... A i to tutaj się daje też na do, Do pralki się to daje do tkanin. Razem się pierze właśnie z tkaninami. No i to tam czyści sobie tą pralkę, wiadomo, nie na każde pranie taką tabletkę. Natomiast no raz za jakiś czas, wiadomo, tą pralkę trzeba wyczyścić. I tak kupuję płyny, które specjalnie czyszczą pralkę, więc to mi będą ułatwiać może moje czyszczenie i łatwiej będzie, wiecie, nie będę musiała tak często kupować tego płynu specjalnie do czyszczenia pralki. Ale zobaczymy, przetestujemy. Tak, takich jeszcze nie miałam właśnie tabletek do prania, więc zobaczę, przetestuję. Tutaj, tak jak mówię, mam sześćdziesiąt tabletek. Co jeszcze z takich nie nowości dla mnie to jest dak. Ja używam właśnie tych daków w mm, takich zapasów, zapasy daka sobie kupuję i właśnie używam. Te końcówki już mam, więc no ja niestety nie mam takiej spłuczki, gdzie można tam wrzucić daka, kostkę do, wiecie, do tej spłuczki, tylko mam taką, że no trzeba po prostu, no i też mi się nie da, muszlę mam taką, że też mi się nie da dać tych zawieszek, więc no są takie krążki zapachowe i to właśnie się też sprawdza, więc to już nie dla mnie nowość. Wzięłam dwa zapachy, bo one są spoko, jedne i drugie przetestowałam. Co tu jeszcze mam? Wzięłam jeszcze właśnie kostkę do spłuczki. Kostka do spłuczki kret dwa w jednym, aktywne odkamienianie, ale ja właśnie taką kostkę wrzucę raz na jakiś czas, wiadomo, że tam trzeba kreta wpuszczać do W C, więc zamiast właśnie tych kostek sprawdzę kreta, zobaczę, jak będzie działał i jak on się będzie, jak będzie czyścił tą wodę. No bo jak nie będzie można nigdzie dorwać tych kostek, tylko po prostu trzeba będzie za każdym razem je zamawiać, to może taki kret się będzie dobrze sprawdzał. Coś mi tu pachnie, ale nie wiem co. I to chyba by było takich rzeczy łazienkowych, to jeszcze mam dwie chyba. Jeden wzięłam malinowy płyn do W C, naturalny wyciąg z malin. Skutecznie usuwa osad z kamienia i moczu, więc zobaczymy, przetestujemy malinowy. No, tak średnio pachnie maliną. Yy, taką sztuczną raczej. Yy, natomiast zobaczymy, jak będzie właśnie yy, działał, więc to też jest dla mnie nowość, bo już parę razy miałam yy, to kupić, bo to nie jest drogie. Yy, ten właśnie płyn malinowy do W C około siedem złotych kosztował, więc yy, no nie jest zabójcza cena. Natomiast yy, no nie miałam jakoś nigdy okazji z tego fresha, z Frosza, nigdy nie miałam okazji testować żadnych rzeczy, więc to będzie okazja, żeby przetestować. Tu jeszcze mam płyn do płukania Koncentrat do płukania tkanin. O tym dużo dobrego słyszałam właśnie o tej marce. Ta marka podobno jest w Action, natomiast jak ja byłam, to jej nie było, bo chciałam właśnie wziąć wtedy, jak byłam w Action, chciałam wziąć właśnie te płyny do płukania, natomiast ich nie było. No i teraz akurat się jakoś tak skusiłam, bo właśnie w D M były. No ładnie pachnie, zobaczymy jak y, będzie ubranie pachnieć i czy się to będzie opłacać, bo nie był drogi, on chyba to, y, takie opakowanie chyba coś koło właśnie też dziesięć złotych y, kosztuje. Więc y, tutaj mamy sześćset mililitrów właśnie i to mamy, pozostawia tkaniny miękkie i przyjemne w dotyku. Ułatwia prasowanie i zapobiega elektryzowaniu się tkanin. Delikatny dla dłoni. No i tyle. I y, dozowanie jest pokazane tutaj, co rzadko się zdarza. Ale dobra. Zobaczymy, przetestujemy. To też jest nowość u mnie, więc będę testować jakoś na dniach pewnie. I jeszcze sobie wzięłam wanisz taki do odplamienia, odplamiacz do kolorowych tkanin. Ostatnio Wam pokazywałam w haulu, że sobie kupiłam z Ariela taki odplamiacz w sprayu. Natomiast powiedziałabym, że mocno średni jest, więc przetestuję teraz ten wanisz taki w sprayu, bo jakoś mi tak wygodniej jest, wiecie, na tą plamę fuknąć po prostu spray i żeby to tam sobie podziałało trochę. Więc wzięłam taki odplamiacz do kolorowych tkanin bez chloru. Jeszcze źle zrobiłam, bo mogłam do białych sobie wziąć, ale no cóż, to sobie następnym razem przetestuję na kolorowych i później sobie wezmę do białych, jeżeli będzie faktycznie dobry. Bo wydaje mi się, że te wszystkie proszki, te odplamiacze w proszku, no to jednak ten wanisz to jest jeden z lepszych, jakie są i jeden z bardziej skuteczniejszych, dlatego że bardzo szybko rozpuszczają się w, nawet w niskich temperaturach. Na przykład taki jest Ariel też w proszku. Jest podobno cenowo do Vanisha, natomiast no, on raczej już taki dłuższy program prania musi być, żeby się dobrze rozpuścił. Natomiast z Vanishem nie ma tego problemu, więc zobaczymy, jak będzie działał na plamy. Oczywiście wiem, że tutaj ze wszystkimi plamami sobie nie poradzi, ale mm, y, zawsze coś. Nie będę musiała, wiecie, męczyć się, żeby to szczoteczką tam zapierać czy coś, tylko po prostu fuknę. E, dobra, i jeszcze mam cztery rzeczy. Jedną rzecz to jest pianka do mycia. Pianka pod prysznic, y, taka yy, truska, nie, malinowa pianka i to wzięłam z myślą o Mikołaju, dlatego że ostatnio y, miałam taką piankę, y, Yy, ostatnio miałam piankę yy, taką, którą kupiłam w Douglasie, bo była jakaś tam promocja i pani mówi, żebym sobie wzięła coś, yy, bo wtedy będę miała dwadzieścia procent taniej, jeszcze promocja była, więc ogólnie taka pianka w Douglasie, gdzie kosztuje trzydzieści pięć złotych, ja chyba da-, za nią dałam dwanaście czy trzynaście jakoś tak. No i tą pianką takie, ym, takie żele w piance pod prysznic Mikołajowi się bardzo spodobały. I praktycznie tamten już kończy z Douglasa. Takim <laughs> moim się po prostu myje, bo ma frajdę z tego, że tam jest, wiecie, pianka i się napieni cały i, i fajnie jest. Więc wzięłam mu teraz taki z Balea. Tej marki też nigdy nie miałam. Zobaczymy, jak się będzie pienił, bo ten z Douglasa, no to naprawdę troszkę się da i po prostu dużo, o, burza idzie, dużo tej piany się robi, także jest na pewno mega wydajna. Zobaczymy jak ta, no ta jest bardziej pod dzieci, więc wiadomo, że mm, twarzy czy tam włosów nie da się tym myć. Natomiast tu gdzie się Mikołaj, bo on się już sam myje, <laughs> więc gdzie tu się już umyje i co mu tam powiem, żeby umył, to taką pianką myślę, że będzie się cieszył, tym bardziej, że to jest jeszcze taki owocowy zapach. Coś dla mnie, chyba jedyna rzecz chyba tutaj, to jest peeling, dlatego że skończył mi się już peeling taki swego czasu. Używałam bardzo dużo peelingu z marki Only Bio. Chyba tak, taki peeling z olejkami. On był bardzo dobry, a jego w Rossmannie dostałam zazwyczaj. Natomiast ostatnie parę razy go nie było w Rossmannie. Nie chciałam też zamawiać. I, yy, no i byłam bez peelingu, tak naprawdę dobry miesiąc. No i przydałoby się coś zrobić z tym ciałem. Ojej, zapach to taki średnio. No ale dobra. Yy, no i tutaj też mam... Ale przydałoby się coś zrobić z tym ciałem, znowu speelingować go troszeczkę, tym bardziej przed, yy, wiecie, przed byciem w szpitalu, żeby trochę tego takiego martwego naskórka się pozbyć. Yy, więc wzięłam sobie taki Balea. Gdzieś widziałam, że jest polecany. Yy, natomiast yy, on tutaj jest niby z olejkiem migdałowym i z solą Morza Martwego. No nic, yy, ważne, żeby złuszczał i żeby dawał jakieś efekty, yy, bo yy, no tak jak mówię, no nie miałam dawno, więc yy, no już widzę, że ta skóra moja potrzebuje takiego złuszczenia konkretnego, mm, więc wzięłam sobie taki, to był jeden też z tańszych, jaki były, najtańszy w sumie wzięłam, jaki był na D M-ie, bo nie chciało mi się tam wybierać i szukać w tych sef-, w tych innych markach, więc stwierdziłam, że przetestuję ten. I jeszcze dwie rzeczy.
Patrzę tutaj za oknem, bo burza idzie i szarpie mi wszystkimi roślinami. Biały jeleń wzięłam hipoalergiczne mydło w płynie, dlatego że no właśnie pokazywałam Wam w, w ostatnim filmie, że właśnie hipoalergicznego płynu, hipoalergicznego mydła będę używać do właśnie mycia rany po cesarskim cięciu, ale tak stwierdziłam, że może wezmę mydło w płynie i zobaczymy, jak to się będzie później stosować i używać właśnie, że może będzie bardziej wygodniejsze niż to w kostce, ale zobaczę, to przetestuję. Ogólnie to tak ja średnio jestem za tymi mydłami szarymi, bo one mają średni zapach, ale jak się tak do nich przyzwyczai, to, to nie jest tak źle nawet. No. Także tak i jeszcze ostatnia rzecz to jest taki, wzięłam hipoalergiczny odplamiacz ze szczotką, bezpieczny dla noworodków i niemowląt, dlatego że wiadomo, że no plam na pewno będzie na potęgę, jak dziewczynki będą robić w pieluszki, więc no wzięłam, a tutaj mamy łatwy aplikator, bo jest aż taki z... Czekajcie, widzicie, widzicie? Jest taki z szczotką, więc jak coś, to wiadomo, że będę odplamiać właśnie tym odplamiaczem, zobaczymy. No wiadomo, że to tylko na początku, bo później jak już się te dzieci przyzwyczają, to będę waniszem normalnie, wanisza normalnie stosować, bo i tak ym, będę wszystkie ubranka prać w Loveli. Tak więc ym, no, na odplamianie myślę, że wanisz. Z Mikołajem zresztą tak robiłam i nic się nie działo, ym, gdzie pierwsze odplamiałam sobie plamę, później prałam w Loveli, później jeszcze płukałam w Loveli i nie miał żadnego uczulenia, tak więc myślę, że teraz też nie będzie żadnego problemu. No i tyle w sumie kupiłam w D M-ie, da, w D M-ie. Pudełko konkretne. Śmieci znowu do wyrzucenia jest. I cóż, no myślę, że, że to i to wszystko tyle kupiłam. Kochani, jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, zachęcam do zasubskrybowania kanału. I jak zwykle życzę Wam miłego, pięknego, fajnego dnia. No i do zobaczenia już w kolejnym filmie.